Witajcie, moi mili widzowie, z tej strony znowu ja, Ana47 i będę grał, to chyba będzie jednorazowy czy parorazowy odcinek z gry Akinator The Web Genius, czyli Akinator, internetowy geniusz. Dobra, pierwsze pytanie, czy twoja postać żyje w twoim kraju? A my zrobimy sobie na przykład Master Człowieka. Master Człowiek? Tak, żyje w moim kraju. Czy twoja postać jest znana dzięki YouTube? Tak, Master Człowiek jest znany. Czy twoja postać jest kobietą? Nie. Nie. Twoja postać gra w Minecrafta. To byłoby trudne pytanie, bo Master Człowiek już nie gra w Minecrafta, ale grał, więc dam tak. Postać ma psa. Nie wiem, czy Master Człowiek mieszka. Nie wiem, czy on mieszka z rodzicami. Nie wiem, czy mieszka z rodzicami. Twoja postać należy do rodziny królewskiej? Nie. Postać jest wojownikiem ninja? Tak. Zadania z wojownikami ninja? Tak. Master Człowiek? Tak. Dobra, zrobimy teraz coś z FNAFa. Może Freddy'ego, dobra. Czy twoja postać naprawdę istniała? Nie. Postać ma kształt Twoja postać posiada kształt zwierzęcia? Tak. Postać jest robotem? Tak. Postać jest dziewczyną? Nie. Tak. Jest żółta? Nie. Postać pijana na scenie? Tak. Nie wiem. Nie. Ma 70 lat? Chyba tak. Znana z kolorem żółtym? Nie. Tak. No dobra. To jest Freddy, ale okej. Teraz zrobimy teraz Akinatora. Właśnie, zrobimy ciebie, ten gamoniu internetowy. Kuźwa, dobra. Nie istniejesz. Nie jesteś zwierzęciem. Nie jesteś zwierzęciem. Poczekaj. No, tu nie widzę butów, ale może te buty są w tej lampie. To jest taki czajniczek do herbaty w wersji lampowej, ale okej. Okay. Nie nosi butów. No, nie ma nóg. No chyba ma oboje oczu. Ma wąs. Czy twoja postać może znaleźć w telewizji? Co znaleźć? Można. A swoją postać można znaleźć w telewizji? Nie. Znajduje się przed tobą? Tak. O, zrobimy go trolla i damy nie. I zrobimy a. Kuźwa. Nie. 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 Robimy mu trolla. Akinator.
I pokonałem, o kurde, pokonałem go samym sobą. To jest epickie. Dobra, teraz robimy może T-Volt. O, T-Volt żyje w moim kraju. Czy twoja postać jest youtuberem? T-Volt jest youtuberem. Sami tego nie wiem. No, chyba tak, bo czasem. Nie, T-Volt nie jest kobietą. T-Volt nie jest wojownikiem ninja. Nie wiem, czy mieszka z rodzicami. Nie należy do rodziny królewskiej. Nie wiem, czy mieszka swoją matką. Chyba nie nosi okularów T-Volt. On nie walczy. Nie ma różowych włosów. Nie ma brody. Nie wiem. Używa noża. Nie. Nie. MZ źle mandzio. Ups. Mandzio. Jej kuźwa. Mandzio. Ja go cały czas pokonuję. Dobra, teraz robimy od SKKF-a. Tak, SKKF istnieje. No, powiedziałbym, że jest, ale tam chyba tak, bo wiesz, on tworzy filmy na YouTube. SKKF chyba nie ma psa. No, tak. No, o właśnie, pozdrawiamy cię, Master Czułek. Chyba tak. Zamiast Freddy's nie. Czy twoja postać jest z kimś zakochana? Nie wiem. Postać nosi okulary? Nie. Postać posiada iPhone'a? Chyba tak. Ale nosi krótkie włosy. No tak. Mieszka z rodzicami? Nie wiem. Czy twoja postać ma młodszego brata? Nie wiem. To jest umięśniona? Chyba nie. To jest związana z kolorem zielonym? Nie wiem. Chyba nie. Postać kręci filmiki z Minecraft? Chyba tak. Gra w CSGO? Nie. W zasadzie silnie umięśniona? Chyba nie. Urodziła się w lutym? Nie wiem. Związana z The Forest? Chyba nie. W zasadzie jest zielona? Nie. Nie. Mieszka ze swoją matką? Nie wiem. Postać walczy? Nie. Nie wiem. Kuźwa, cały czas ten Enzy. Identity Blow, Trollcaster Enzy, kuźwa. Ten. S, K, K, F.
O kurwa. Dobra. Teraz bierzemy na przykład. Kogo weźmiemy? Oto Kosiarza śmierci, o. On... Nie wiem, czy pochodzi z Polski. Nie nosi. Naprawdę istnieje? Nie, on nie istnieje. Nie. Shibuty, kocha... Kuźwa. Kosia śmierci nie nosi. Chyba tak. Duchem, tak. To są kabaretowym, chyba cię coś. Swoja postać jest chyba cię coś. Nosi ubranie, tak, jakie szaty ma. Wąsy? Nie wiem. Z tego, że stworzyła świat? Nie. Potrafi stać się niewidzialna? Chyba tak. Używa kozy? Tak. Ze śmiercią? Tak. Tak, nosi... Nie. Postać jest wszechpotężna? Tak. Ponury żniwiarz. No kosia śmierci, ale to chyba to samo. Dobra, pierwszy raz chyba zgadł. Więc teraz zrobimy... Pamiętacie tą anime, to zrobimy... Tą starą chińską anime, to zrobimy Naruto. Nie jest prawdziwa, jest człowiekiem. Chyba, bo są dwie postacie. Małe Naruto i ten. Tam chyba tak. Specjalne moce tak. Tak, jest japoński. Już się domyślam. Czekaj, Naruto ma... Zobaczę, czy Naruto ma... Ten. Czarne... Zobaczę. A, kuźwa, nie chcę mi się sprawdzić na tablecie. Zobaczymy tu. Naruto. Naruto. Nie, grafika. Nie, Naruto ma żółte. Nie. Walczy mieczem. A, nie. Bohaterów Naruto. Tak, bo Naruto. Tak, ma kolor. Katsuki. Katsuki. 3. Naruto należy do Akatsuki. A kuźwa, nie chcę się sprawdzać, dam nie wiem. Brata lub siostra. Naruto chyba nie ma brata. Należy do okrutnej grupy. Nie, Naruto jest dobry. Mieszka z swoją matką. Naruto nie mieszka chyba. Tak, nosi opaskę.
Nie wiem, czy była bardzo bogata? Chyba nie. Ale ma kilkanaście lat. No, chyba tak. Młodszego brata? Nie wiem. Kawę? Chyba nie. Z rodzaju żeńskiego? Nie. Nie, chyba nie ma przestrzeni. Występuje w tytule filmu? Nie. Nie żyje. Tak. I przynajmniej Naruto zginął czy nie? Dam chyba tak. Chyba nie, o. Wojownik ninja? Nie. Istnieje? Nie. Goku. Źle. Nie jest Dragon Ball. Naruto. Dobra. Teraz robimy Sfinksa. Istnieje Sfinks? Poczekajcie. Trochę tu kamerę. O. Fokus łapie, fokus łapie. Czy ta postać istniała? Czy Sfinks istnieje? Tak. Nie jest mężczyzną. Nie. Nie. On nie pochodzi. Śpiewa na scenie chyba cię coś. Nie jest człowiekiem. Tak. Chodzi na czterech łapach, tak. Nie. Tak. Nie. Ma ponad 1000 lat, tak. Tak, pochodzi z Egiptu, nie jest w moim kraju. Sfinks. Postać z mitologii, tak. Dobra, dwa razy zgada, parę razy. Teraz myślę o kim by tu Ghost Riderze. Ghost Rider nie istniał. Nie, nie ma. Ghost Rider nosi buty. Jest dorosłym mężczyzną. Nie. No, Ghost Ridera. Nie. No, nie nosi maski. Postać jest czarodziejem? Nie jest czarodziejem. Walczy mieczem? Nie. Nie jest. Słuchaj, kurczę, jest z komiksów Marvel. Nie ma młotka. Nie umie latać szybko. Pazury szpono nie ma. Tak. Postać nie jest zielona. Tak. Ona z ogniem? Tak. Ghost Rider. Sprite of the Gods. No, zgadłeś. Teraz bierzemy Hulka. Nie. Nie, nie. Hulk nie nosi butów. Tak, stoi na dwóch nogach. Nie jest w kształcie nie. Ma włos na głowie. Nie. A proszę, był Hulk i agenci miazgi, ale tam nie. Chyba nie. Jest rodzaju żeńskiego? Nie. Zielona? Tak. Znana ze swoich mięśni? Tak. Blond? Nie. Hulk, Bruce Banner, nawet jego imię. Dobra, zobaczę, ile się nagrywa. Kurczę, to musimy kończyć, przepraszam was, ale papa.